Nagroda za osiągnięcia we wdrażaniu rozwiązań i technologii ekoenergetycznych. Statuetka. Nagroda za osiągnięcia we wdrażaniu rozwiązań i technologii ekoenergetycznych dla P N E Polska Spółka z o o. P N E Polska Spółka z o o, dawniej Sevivon Spółka z o o, od wielu lat buduje w Polsce odnawialne źródła energii. Grupa P N E posiada wieloletnie doświadczenie w realizacji projektów energetyki odnawialnej. Rozwija także kilka projektów wodorowych. Działając na polskim rynku od ponad dwudziestu lat, firma rozwija znaczną część swoich projektów odnawialnych źródeł energii na terenie zachodniego Pomorza. Spółka zbudowała w regionie niemal sto turbin wiatrowych, w całym kraju ponad sto trzydzieści, o łącznej mocy zainstalowanej niemal czterystu megawatów. Spółka P N E Polska jest ponadto aktywnie zaangażowana w kształtowanie i promocję dobrych praktyk inwestycyjnych, zarówno samodzielnie, jak i wspólnie z różnymi organizacjami branżowymi oraz rozwija swoje projekty w ścisłej współpracy z lokalnymi społecznościami i samorządami, angażując się we wspieranie ważnych dla mieszkańców inicjatyw sportowych, kulturalnych i edukacyjnych.